nie spowoduje jakiejś kary po śmierci, jakiegoś piekła, jakiegoś zamknięcia bram niebios, jak to niektórzy sobie wyobrażają. Te wyobrażenia są różne. Bóg będzie was kochał cały czas tak samo, tylko że wam się będzie dużo lepiej i przyjemniej tutaj żyło, gdyż no na pewno łatwość i lekkość są, że tak powiem, przyjemne w urzeczywistnieniu. Ale niestety spotykam też ludzi, którzy mają taką urzeczywistnioną trochę mentalność komandosa, jak ja to nazywam. Przychodzi taki człowiek do mnie i się chwali, jaki on to jest superaśny, bo on tak potrafi przetrwać w ciężkich warunkach życiowych. On jest taki dobry w tym, że on by mógł sam na ten temat zajęcia prowadzić. No ja mu wtedy mówię, no wiesz co, no na ten temat może i mógłbyś zajęcia prowadzić, ale życie <coughs> nie polega na tym, żeby być komandosem. Życie polega na tym, żeby nawet nie stawać koło ciężkich warunków, a, a, a cóż dopiero je urzeczywistniać, nie? Komandos to jest człowiek szkolony do ciężkich warunków, ale no, może jest i dobry w tym, ale on się ciągle będzie pchał w ciężkie warunki, no taka jego rola. Natomiast ja uważam, że tak warto urzeczywistniać życie, żeby nawet w pobliżu ciężkich warunków nie stanąć, a już nie mówiąc o ich urzeczywistnieniu. No i wtedy mina mu rzednie, prawda, bo chciał się pochwalić, jakim to on superaśny nie jest, a okazało się, że no, no niestety, no nie tędy droga, nie ta mentalność, nie, nie te intencje. No a jak się potem zaczyna pracować nad tym, jak mu, jak mu stworzył sobie na tym poczucie własnej wartości, a teraz to wszystko powoli, jak pracuje nad tym, no jak domek z kart się załamuje. No i za chwilę jego podświadomość po prostu się czuje nikim i niczym, przez moment oczywiście, no bo, no bo stary system wartości runął, a nowy się jeszcze nie urzeczywistnił. Nie? Także tutaj, tutaj też, jeżeli, jeżeli gdzieś tam czujecie w sobie jakieś tendencje do tego, że jak, w jakikolwiek sposób was albo waszą podświadomość pociąga, ja to tak nazwałem, życie komandosa, czyli jestem superaśny, jestem super, bo mogę przetrwać w ciężkich warunkach, to radzę się z tym uporać jak najszybciej, bo tak jak mówiłem, podświadomość nie doceni łatwości ani lekkości. Tutaj, żeby urzeczywistnić jeszcze łatwość i lekkość, trzeba jeszcze powolutku przyzwyczajać naszą podświadomość do lżejszych wibracji. Lżejszych, przyjemniejszych. Yy, trudność z urzeczywistnieniem tych rzeczy mają jeszcze osoby, które jakby wywodzą się z takich trudnych, ciężkich domów i są przyzwyczajeni do tego, są przyzwyczajeni do tego, żeby żyć w dużo cięższych wibracjach.
Rozumiecie, tam gdzie się materializują jakieś kłopoty, napięcia, emocje, lęki, różne inne takie, no łatwość i lekkość w sobie tego nie ma. Jak pomyślicie teraz, zamkniecie oczy i pomyślicie o łatwości i lekkości, co czujecie? Od razu się przynajmniej we mnie pojawia taki oddech, spokój, taka lekkość. Robi się tak bezproblema-, nie, nieproblematycznie, jakby tak wszystko się od razu takie poukładane wydaje. No, a jeżeli człowiek przywykł do cięższych wibracji, jeżeli ma przekonanie, że życie powinno tak, no polega na tym, że idziemy od kłopotu do kłopotu. Dużo jest takich ludzi, którzy wierzą w to, że na tym polega sens życia, że to tak od problemu do problemu. Jeden się rozwiąże, drugi, no to jak się jeden rozwiąże, to dwa inne się już na horyzoncie pojawiają, którymi się trzeba zająć, nie? No i teraz jakby przyzwyczajenie podświadomości do cięższych wibracji oczywiście nie dopuści nas do łatwości i lekkości. Dlatego, że ktoś, kto urzeczywistnił łatwość i lekkość, no, żeby się żyło łatwo i lekko, trzeba zaakceptować, podświadomość musi zaakceptować nieproblematyczne życie, wolne od problemów. Czyli kreacja jest tak zorganizowana, że ona nie tworzy problemów, tylko ładnie daje od razu rozwiązania różnych spraw. To jest dobrze ułożona podświadomość. Ale jeżeli podświadomość lubi problemy, lubi ciężkie wibracje, lubi się nimi pohandryczyć, postresować, bać się, a jeżeli podświadomość jest konfliktowa do tego i lubi jeszcze na podstawie tych problemów jeszcze wchodzić w różne konflikty, zadymy, tworzyć te zadymy, robić te zadymy, prawda? I tak to wszystko łączyć w jedną całość, no to gdzie te wibracje, a gdzie łatwość i lekkość? To jest przepaść między wibracjami. Więc pamiętajcie też, że każdy, kto chce urzeczywistnić łatwość i lekkość w swoim życiu, musi zaakceptować też wyższe wibracje, lżejsze, przy jednoczesnym oduczeniu podświadomości pociągu do niższych.
Możesz, Darku, taką afirmację, bo kiedyś chyba dawałeś jakąś afirmację na tą akceptację wyższych wibracji. Mógłbyś jeszcze raz to podać, jakąś taką? Coś chyba było kiedyś.
Znaczy, można spróbować od prostej afirmacji, że akceptuję łatwość i lekkość w sobie oraz w całym moim życiu. Można po prostu od tego, bo łatwość i lekkość są to wysokie wibracje i wtedy też podświadomość wam pokaże po prostu, do czego dąży. Naprawdę są ludzie, którzy nad tym pracują, no i jakoś tam im idzie, ale jak te wibracje się podnoszą, a podświadomość jeszcze nie do końca te zmiany akceptuje, no to dzieją się bardzo ciekawe rzeczy z nimi, bo tak, no już wynegocjował z podświadomością, żeby tych konfliktów nie było. Nagle tam się uzdrawiają relacje z rodziną, z bliskimi, w pracy. No ale ten